Czy mój mob pojawia się normalnie w świecie, w Overworldzie?
Pojawia się.
O kurde.
A czy mój mob pojawia się może w Netherze?
Y, tak. A czy mój mob y, chodzi na czterech nogach?
Chodzi na czterech nogach. Czy mój mob ma nogi?
Y, ma. A czy mój mob jest przyjazny?
Jest przyjazny.
Co?
Czy mój mob jest agresywny w stosunku do gracza?
Tak jest.
Ale tak sam z siebie atakuje.
Nie wiem, no, zapytałeś mnie jedną rzecz. <laughs>
One nie są agresywne, jeśli ich nie uderzysz, tak?
No nie wiem, no na razie zapytałeś tylko o to, no to najwyżej kolejne twoje pytanie będzie takie, tak?
E, Andrew Scammer w komentarzu.
<laughs> Czy ja jestem zwierzęciem?
No tak. Czy mój mob dropi nuggets złota?
Nie. Je pszenicę?
Nie, nie je.
<laughs>
<laughs> Czy mój mob znajduje się tylko w Netherze?
Nie. A czy mój mob lata?
Nie. Czy mój mob to Enderman?
<laughs> Nie.
No jak nie?
Czy mój mob to koń?
Nie. Czy mój mob to szkielet?
Ja pierdzielę, no. <laughs>